Żadna jeszcze nie wstała. Przynajmniej komputer jest wolny. Wejdę na Face'a. Złaź z kompa, teraz moja kolej. Ale ja dopiero... <clears throat> Ktoś się nie zdążył wylogować. Mamo! O, już wstałyście, o Boże. Jeszcze nie skończone śniadanie. Mam... Tylko ja wstałam. To tam masz jabłuszka, zjedz i szykuj się do szkoły. Ale, mamo, muszę zrobić też śniadanie dla twoich sióstr. Zaczekaj. Oczywiście, że zaczekam. Z 5 lat. Któraś jeszcze wstała? Jeszcze Mei. Nie zrobiłem jeszcze śniadania. Jasne. Idę po nią. Jeszcze nie, idź najpierw zjedz. Dobra, zaraz zakończę śniadanie, ale ciebie zawołaj, bo już się spóźnię ci na autobus do szkoły. Ja tutaj siedzę. No widzisz, zawsze tu siedzisz. Cześć! Dzięki, już nie chcę. Ja też. Ashley, nic nie zjadłaś. Zjedz jeszcze trochę i możesz już iść. Nigdy nic nie zjadłem do końca. Idziemy na pieszo do szkoły? Spoko. A tak, by the way, to jest do Candy. A ja do Sandy! Hej. Cześć, dziewczynki. Mindy ma nowy fryz?
No teraz tak. Co mam pierwsze? Niemiecki. To chodź pod klaskę, ja mam klasówkę. Co? Ale czemu? A kartkówkę czy test? Nie wiem. No to co mówisz, że mamy test? Chodź lepiej, Sandy. Dobra, dzieci, co dzisiaj mamy? Kartkówkę. O tak, dobrze, już wam rozdam. Są tylko 4 zadania, nie powinno być problemu. Macie na kartkówkę 10 minut. Już możecie zaczynać. Stella! Stella! Cicho bądź. Masz A czy B? No A. Zapamiętaj, że ty masz B, ja mam A. Ach. No ale mogłaś pomylić. Dziewczyny, cisza. Właśnie, bądź cicho. Błagam cię, nawet nie wiem, jaką datę wpisać. Dzisiejszą? No wiem, ale który dzisiaj? Cicho, bo zabiorę wam kartkówki. Ale proszę pani, nie wiem, który dzisiaj jest. 22. A to nie jest najważniejsze na kartkówce. Nie. Otwarte. Dzień dobry, mogę swoje nosówkę? Jasne. Dzieci, wy tutaj cicho piszcie kartkówkę. Wyjdziemy na zewnątrz. Co jest to, proszę pani? Mogłabym wziąć córkę? Jasne, zawołam ją. A ze wszystkich lekcji ją usprawiedliwić? Tak, nie będzie jej. Jutro chyba też. Dobrze. Stella, spakuj się i chodź. Kevin, ogarnij się. A gdzie ty idziesz? Nie wiem. Okej, Stella, idź z mamą, ja idę do klasy. Coś stało. Mei. Co? Jest w szpitalu. No to komputer jest mój. Ale nie tylko to. Coś stało. Bo...
Po pobycie w szpitalu będzie musiała jechać do... Dokąd? Do psychiatryka. Czemu?